Szukasz prezentu dla fanów motoryzacji? W Media Expert czekają na Ciebie najpotężniejsze maszyny w postaci zestawów LEGO. Zostań ze mną, a dowiesz się co i jak. Zapraszam! LEGO Technic McLaren Formuła jeden to pięknie odwzorowany bolid składający się z ponad tysiąca czterystu elementów. To efekt ścisłej współpracy projektantów LEGO z ekspertami zespołu McLaren Racing. I oryginał, i ten model były opracowywane jednocześnie. Efekt jest zdumiewający, a w replice znajdziemy taki sam silnik cylindrowy V sześć z ruchomymi tłokami, układ kierowniczy, zawieszenie i mechanizm różnicowy jak w oryginale. Niesamowita rzecz. A żeby dopełnić wierności, w zestawie znajdziesz też naklejki sponsorskie, dzięki którym jeszcze bardziej upodobnisz go do prawdziwych bolidów F jeden. Jeżeli szukasz prawdziwego wyzwania, to może je stanowić LEGO Technic Ferrari Daytona S P trzy. To aż trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem elementów, które zapewniają składanie na wiele, wiele godzin. Efektem starań będzie model o długości pięćdziesięciu dziewięciu centymetrów, doskonale odwzorowujący oryginał. Pod klapą silnika znajdziemy V dwanaście z ruchomymi tłokami. W kabinie kierowcy zaś ośmiobiegową sekwencyjną skrzynię z manetką skrzyni biegów. Dbałość o szczegóły robi tu olbrzymie wrażenie. Czerwień elementów składających się na karoserię to klasyczna czerwień Ferrari. Zakrzywione linie oraz kultowy kształt tylnej części nadwozia są odwzorowane perfekcyjnie, a wciąż mówimy o modelu, który jest stworzony z klocków. Skala modelu to jeden do ośmiu, a jego dokładne wymiary to pięćdziesiąt dziewięć centymetrów długości, dwadzieścia pięć szerokości, czternaście wysokości oraz nieskończenie wiele radości. W Media Expert oraz na media expert kropka p l znajdziesz te oraz wiele innych modeli LEGO związanych z motoryzacją. Nie zastanawiaj się więc, niezależnie od tego, czy chcesz zrobić sobie prezent, czy komuś innemu, linki ja zostawiam jak zawsze w opisie i do zobaczenia, moi drodzy, niebawem w kolejnym prezentowniku. Cześć!